Być może dziwnie to wygląda pod jednym dachem panów dwóch, lecz w tym szaleństwie jest metoda i wbrew pozorom zdrowy duch. Jeden drugiemu poda rękę, pocieszy słowem w chwili złej. Po wyboistych ścieżkach życia tandemem podróżować lżej. I choć po przejściach ciut sterani nie wypadamy jeszcze z gry, zawsze do usług, drogie panie. Faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, to my.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, trzy,
Wklep ten tekst z powrotem do komputera, tylko tym razem z przecinkami. Bardzo cię proszę. Monika, ty się dobrze czujesz?
trzy. No sprawdzam, czy jeszcze kiedyś będę mogła zatańczyć.
Chyba breakdance. <laughs> Taniec na lodzie Sedaru.
Jak ma pan zamiar być dla mnie niemiły, to ja idę na lunch.
Czekaj! Razem zjemy. Ja stawiam.
Redaktorze Wiktorze, a gdzie pójdziemy?
Tu. Siadaj.
O, z czymś szarym.
Sardynki. Tylko żuj dokładnie, bo wyschły. Zresztą w zeszłym tygodniu były takie twardawe.
Zaraz pieszcza mnie pan, panie redaktorze. A właśnie. Chciałam panu bardzo podziękować, że mnie pan odwiedził w szpitalu.
Monika, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. A propos, ty przepisałaś ten tekst, który ci podrzuciłem, jak ci lekarz yy, nastawiał kość?
No, tylko pierwszych siedemdziesiąt stron.
Monika. Ty, Roman chciał cię też odwiedzić, ale go nie wpuścili.
Do szpitala? Dlaczego?
Bo go pamiętają. Napijesz się czegoś? Jaki chcesz sok? Mam pomarańczowy i brązowy.
A co to jest brązowy sok?
No brązowy to jest to samo, co pomarańczowy, tylko miesiąc później. Co ty robisz?
Wydłubuję tej sardynce oko. A tak właściwie to o co chodzi z tym zakazem? Nie wpuścili pana Romana do szpitala?
Mhm.
Przecież on się wydaje całkiem czysty.
Jałowy wręcz. Ale to długa historia.
Jak mnie pan zagada, to może to przełknę.
Monika, to było jakieś jedenaście lat temu. Pisałem wtedy taki artykuł o, o korupcji w polskim boksie.
I pomyśleć, że pan też był kiedyś takim młodym, pełnym ideałów dziennikarzem, który chciał naprawiać świat.
Tak, Monika, byłem młodym, pełnym ideałów dziennikarzem, który wtedy miał takiego kaca! Szok!
Krzysiek powiedział, że w życiu nie weźmie, że, że on nie jest szmata. I mówi, idź, Miśka, do tego Maliszewskiego z gazety i wszystko mu opowiedz, on na pewno coś wymyśli. I Krzysiek to pana bardzo podziwia. Mówi, idź do tego Maliszewskiego, na pewno poradzi. Ja też pana bardzo podziwiam.
Okej, okej, a mogłabyś podziwiać troszeczkę ciszej.
Zamierza pan pisać widelcem?
A. Ile dali mu tej łapówki?
Nieważne ile, ważne, że nie wziął.
Uuu.
To znaczy wziął, ale na pewno nie wyda. A nawet jak wyda, to bez przyjemności. Bo Krzysiek to jest wyjątkowo uczciwy człowiek.
Ja się muszę spotkać z Krzyśkiem w cztery oczy, bo on mi musi podać nazwiska.
No dobrze, ale spotkanie ma się odbyć bez żadnych świadków, bo ja i tak już dużo ryzykuję.
No. I się s- s- odbędzie spotkanie bez świadków tu. Tu nigdy nikt nie przychodzi. A nie wiem, kto to. O, zaraz się go pozbędę, czekaj, schowaj się. A tam, do kuchni wejdź. Idę! Musisz tak walić, człowieku, dzwonka nie widzisz? O matko, nic nie mówiłem, no!
Wiktor! No kopelat, przyjacielu. No nie udawaj, że nie poznajesz.
A, <laughs> u, Romek?
Oczywiście Grażynkę, moją żonę. Pamiętasz?
Cześć, no co tam u was słychać?
Siadaj, zegnij kolana, kręgosłup prosto.
Ojej, Roman, jak to się robi?
A Romek, chwileczkę, ale ja mam za chwilę przecież...
Grażynka, lada chwila, urodzi dzieciątko.
Tu?
Zawsze podziwiałem twój nieprawdopodobny instynkt komiczny. Napijesz się wody?
Nie, ale chwilę, ale nie, ale nie wchodź do kuchni, nie, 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 nie wchodź.
Ale zaraz, kto, ktoś tu jest.
Dzień dobry.
To jest pani sąsiadka przyszła oglądać szafki.
Roman Jackiewicz. Grażynka, moja żona. Lada chwila urodzi dzieciątko. A jak ty masz na imię dziecko?
To ja już sobie pójdę.
Idź, idź. Ten pan mógłby być twoim tatą.
No.
Miało być bez żadnych świadków.
Będzie, będzie bez świadków, tylko niech tutaj przyjdzie Krzysiek, to sobie pogadamy. Będzie bez świadków, zadzwońcie wcześniej. Słyszysz?
Oj, Wiktor, Wiktor, Wiktor. Nie marnuj sobie życia dla piętnastu minut przyjemności. Powiedzmy, dla dwóch minut.
Romek, co ty bredzisz? Wiesz, kim jest jej narzeczony?
Ale ty się nie musisz przed nami tłumaczyć po tym wszystkim, co dla nas zrobiłeś.
No i słusznie. O. Co ja dla was zrobiłem?
Postanowiliśmy przyjąć twoje zaproszenie.
W sensie?
Zamieszkamy z tobą razem. Cieszysz się?
Proszę, proszę, chodźcie, chodźcie, chodźcie. No.
Mhm.
No bo na co dzień tu jest taki składzik podręczny.
A raczej wysypisko śmieci.
Słuchaj, Romek, wiesz co, bo, przypomnij mi, bo nie, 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 niedobrze pamiętam. Kiedy ja cię zapraszałem? Znaczy, jeżeli mówisz, że zapraszałem, to znaczy, że zapraszałem.
No dokładnie. Pamiętam. Zaprosiłem cię na swój wernisaż.
A, te gołe baby z warzywami. Poznałeś mnie z taką, z taką modelką celera.
No właśnie, no i wtedy powiedziałeś, że jak Grażynka będzie rodzić, to żebyśmy przyjechali do Warszawy, bo ty mieszkasz koło szpitala i że musimy się do ciebie wprowadzić.
Ja tak powiedziałem?
Ty.
Ja?
Może ja powiedziałem, że jak Grażynka będzie rodzić, no to my przyjedziemy do Warszawy, bo ty mieszkasz koło szpitala, no i że musimy się do ciebie wprowadzić. A ty powiedziałeś, dobra, dobra, ale teraz się odpieprz. I to było bardzo niegrzeczne, Wiktor.
No bo mi chodziło o tę modelkę, no chciałem... A ciebie, ciebie chciałem zczyścić. Druci. Romek, to było sześć miesięcy temu.
A to ty byś chciał, żeby Grażynka urodziła wcześniaka? Zresztą zaraz będzie po wszystkim, to kwestia kilku godzin.
Lekarz mówił, że dwóch tygodni.
Jak dwóch tygodni?
No, góra do miesiąca.
Ale bzdura! To się zaraz skończy. Czuję to.
Słuchajcie, jak sobie pomyślałem. Wiecie co? A nie lepiej byłoby wam wynająć sobie hotel?
No jak hotel? No w hotelu nie będę mógł gotować. Ja opracowałem specjalną dietę dla Grażynki na bazie buraków cukrowych i marchwi.
Roman, ja myślę, że hotel to jest bardzo dobry pomysł.
No ale Grażynko, no przecież nie możemy tak zostawić Wiktora, przecież zobacz, jak on się cieszy.
No, mną się nie przejmujcie. Zresztą, wiesz, trochę mi wasza wizyta jest teraz nie na rękę. No,
To co? Mam powiedzieć Grażynce, żeby poczekała? Może dziecku mam to powiedzieć? Wiktorowi jest trochę nie na rękę, może się czymś zająć przez miesiąc?
Roman!
Chodź, dobrze, wynajmiemy sobie jakiś zatęchły, zapluskwiony hotel z zaciekami na ścianach, z zapchanym W C.
no dokładnie tak jak u mnie.
Dam dwadzieścia złotych bagażowemu, niech cię operuje, niech odbiera poród.
Ale Romek, no spokojnie, no musisz się zaraz tak wściekać.
Widzisz, mówiłem ci, złoty człowiek.
Ale dziewczyno, zaufaj mi. Nikogo tu nie będzie. Przyprowadź tylko Krzyśka, ja wam zapewnię maksimum dyskrecji. No tylko wy i ja. No cześć.
Nie mogę wytrzymać, zagazował cały pokój sprayem na robaki.
Co? Chcesz ogórka?
Nie mogę, Roman mi nie pozwala. Mówi, że to szkodzi na inteligencję.
Dawaj. No. Słuchaj, yy, Grażynka. Grażynka? Mhm. Grażynka. Grażynka, słuchaj, za chwilę tu przyjdzie taki bokser. Będę z nim robił wywiad. No mówię ci, hit absolutny. Bardzo mi na nim zależy. I, i teraz tak, bo ty, Grażynka, Grażynka, ty mi, Grażynka, w ogóle nie przeszkadzasz, ale...
Grażynka.
Słuchaj, moglibyśmy się jakoś pozbyć twojego męża? No nie wiem, niech idzie sprzątać dzielnicę <laughs> czy coś.
Wiesz co, nie wiem, bo miał przed chwilą skurcze porodowe.
To może powiedz mu, że poszedł do kina.
Mm, obrazi się.
Dobra, ja mu powiem.
Wiktor, ale taktownie, dobrze?
Spoko. Nawet nie zauważę, że chcemy się go pozbyć.
O, proszę cię, taktownie, dobrze?
Dziewczyno. <laughs> Ja inaczej nie umiem. Romek! Wypad.
Słucham?
Przeszkadzasz mi w pracy, więc idziesz do kina.
No jak przecież nie mogę zostawić Grażynki, ona lada chwila urodzi dzieciątko.
Romek, twoja Grażynka też chce, żebyś wyszedł.
No, kłamiesz, powiedziałaby mi.
Roman, nie poszedłbyś do kina?
Zadowolony? Co, może dzieciątko też ma ci to powtórzyć?
To ci dobrze zrobi, no.
Idziesz do kina. Proszę. Idź, zrelaksujesz się. Jak dojdziesz, to zadzwonisz. Będziemy w kontakcie.
Naprawdę chcecie, żebym sobie poszedł?
To będzie lepiej, kochanie.
Dobrze. Może poznam jakąś ciężarną kobietę, która doceni moje starania.
Do kina. O matko.
Dokładnie.
Ten znowu zawraca. Halo!
Roman Jackiewicz.
<laughs> Tak? Niemożliwe.
Dlaczego ty się nade mną znęcasz? Jestem w dziewiątym miesiącu ciąży.
Romek, przestań tu wydzwaniać. Poszedłeś do kina, wyluzuj się. Co grają?
Dziecko Rosemary.
Mhm. To może wiesz co, zajmij się czymś innym. Możesz zacząć zbierać poprzyklejane gumy do rzucia spod foteli.
Grażynka dostała skurczy, czuję to.
Romek, jak Grażynce zaczną się skurcze, to do ciebie zadzwonię, kurcze.
Posłuchaj, jeżeli zadzwonisz, a mnie nie będzie.
Romek, wyluzuj, słyszałeś?
Podłożyłeś Grażynce poduszki? Ona twierdzi, że jej przeszkadzają, ale ja wiem, że poduszki są bardzo dobre.
Romek, Romek, słuchaj, wiesz co, bo tu jest taka <laughs> holender sytuacja, wiesz, że remont trwa w budynku i dochodzą takie dziwne dźwięki, więc jakbyś miał wrażenie, że odłożyłem słuchawkę, to znaczy, że nie odłożyłem. Także mów dalej, no nawijaj, naw- mów Romek, mów.
No faktycznie słychać, jakbyś odłożył słuchawkę. Wiktor. Wiktor, posłuchaj. Wiktor! Halo? Tak mu ufałem.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
Jesteśmy sami?
Pewnie, że sami, mistrz.
No, zdenerwowałem się.
Niepotrzebnie.
Ja zawsze byłem nerwowy.
Niepotrzebnie.
Krzysiek, znowu drobisz.
No, drobię, drobię. Co poradzę, że drobię. Zawsze jak się zdenerwuję, to drobię. Ale jak się nie zdenerwuję, to nie drobię.
No co ty powiesz? To dokładnie tak jak ja. My mamy... Patrz, ile mamy wspólnego. Ja, jak się zdenerwuję, drobię. A jak się nie denerwuję, patrz, Krzysiek, ja nie drobię. Nic. Krzysiek, a ty, ty przypadkiem nie chodzisz w wadze piórkowej?
No, chodzę.
Wyglądasz na ciężką.
O, nie, ja wątły jestem.
Krzysiek. Uważaj. Teraz tak jak obiecałem. Podczas naszego wywiadu, który będę rejestrował na tym magnetofonie, nie ma prawa nikt, a to ale absolutnie nikt nie ma prawa nam przeszkodzić. Halo!
Roman Jackiewicz.
Pomyłka! Krzysiek. Kto? Z tym pytaniem zwracam się do mistrza wagi piórkowej, Krzysztofa Meliny. Kto zaproponował panu łapówkę?
Wpływowy, znany działacz. Legenda sportu.
Nazwisko.
Ja do dziś nie mogę wyjść z szoku.
To dziś nie może wyjść z szoku. Nazwisko.
Na pewno jesteśmy sami.
Krzy... Krzysiek. Nazwisko.
Krzysiek.
Ja panu tak ufałem.
Nie! Krzysiek!
Zaczyna się.
Co się zaczyna?
Ja panu tak ufałem.
Krzysiek, ale... Nie możesz chwileczkę poczekać? Krzysiek, ona nie może czekać! Chwilowa zmiana planów. Krzysiu, proszę.
Ja panu tak ufałem.
Krzysiek, ale... Krzysiek, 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 spokojnie, Krzysiek! Krzysiu! Krzysiek, hej! Krzysiek! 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 Odezwę się! Kurczę, no! No i co zrobiłaś? Co, co? Matko.
Dzwoń do Romana!
Dzwonię, dzwonię. Numer, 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 numer. Wiem! Jest. Zajęte, zajęte, dlaczego?
Zajęte. Dlaczego akurat teraz jest zajęte?
Zajęte! Dlaczego, dlaczego zawsze w takich momentach jest zajęte? Co robimy?
Ja jadę do szpitala.
Jedź do szpitala, jedź do szpitala, jedź do szpitala.
Jadę. Na przykład.
Te, jedź! Ty jedź do szpitala, a ja... Matko. Jedź do szpitala, Grażynka! Spokojnie. Spokojnie. Żelazna dyscyplina. Klucze! Dokumenty! Spokojna. Notatka dla Romana. Spokojnie. Stalowe nerwy. Luz. Przecież to nie ty rodzisz. <laughs> Nie ja. Tylko Grażynka. Spokojnie. Kilka słów wyważonych dla Romana. Bo ja jestem spokojny. Kompletnie spokojny. Tylko Roman, jak to przeczyta, to zwariuje z nerwów. Dlaczego ja do ciebie mówię? Grażynka! Grażynka, nie rodź jeszcze! Nie rodź!
Grażynko! Grażynka? Wiktor! Spokojnie. Na pewno zostawili jakąś wiadomość. Gdzie ja bym zostawił wiadomość? W Łosiu. Co teraz? Przeczytam. Dziękuję. Wody odeszły. Co teraz? Odłożę. Spokojnie. Zero paniki. Wezmę kilka niezbędnych rzeczy i udam się do szpitala.
Ależ ja jestem niewiarygodnie spokojny. Taksi!
O. Można?
Proszę.
Ania. Wiktor. O, jesteś!
Roman Jackiewicz.
Poznałem.
Jestem całkiem spokojny. Jak Grażynka urodziła dzieciątko?
Nie, nie, jeszcze nie.
Zauważyłeś, jaki mam spokojny, rzeczowy głos?
No, a to co to jest?
A, ona! Rakietka jest ze mną!
Robert, uspokój się, zdejmij płaszcz, usiądź sobie, tylko się uspokój.
Ale jestem spokojny, przecież to, to Grażynka rodzi, a ja jestem tylko ojcem dzieciątka.
Cię prosiłem, żebyś zdjął płaszcz, a nie buty.
<laughs> Jaka zabawna pomyłka, każdemu może się przytrafić. Moje buty ze ślubu.
Na pewno dobrze się czujesz?
A czy ty widzisz, żeby mi się trzęsły ręce?
Nie, bo cały dygoczesz.
Gdzie lekarz? Profesorze Pawliński!
Profesor Pawliński ma wolne. Grażynką zajmuje się jego asystent.
Zapytam cię całkiem spokojnie. Poród mojego dziecka ma przyjąć jakiś obcy mężczyzna?
Jaki obcy? Mam nadzieję, że się przedstawi.
E?
Jest jaki żart.
Przecież to jakaś kpina, skąd ja mam wiedzieć, że to w ogóle lekarz?
Przestań! Przed chwilą byłeś taki spokojny.
Jestem! Trzymaj rakietkę. Gdzie ten rzeźnik?
Słucham?
Lekarz!
Który?
Ten, co ma odebrać jego dziecko.
Słucham? Stać! Stać! Lekarze chcą mi odebrać dziecko! Grażynka! To pan ma urodzić moje dziecko?
Nie ja, pana żona. Ja tylko pomogę.
O, pan stara się być dowcipny, ale to nie jest temat do żartów. Czy pan w ogóle ma jakiekolwiek doświadczenie w tych sprawach?
Robiłem to setki razy.
Tak? No pan powinien mieć rękawiczki. Gdzie ma pan gumowe rękawiczki? I czepek. I bardzo często okulary.
Wie pan, wszystko będzie dobrze. Przepraszam.
Jeszcze jedno. Czy pan w ogóle sobie zdaje sprawę, że wyróżniamy dwa rodzaje pępków? A. Wypukłe, B. Wklęsłe. I ja żądam, żeby moje dziecko miało wklęsłe. Albo nie! Wypukłe. Słyszał pan?
Robek, uspokój się, idź sobie usiądź koło rakiety.
Chcę porozmawiać z Grażynką. Żądam kontaktu z moją żoną.
Ale właśnie wiozą ją na salę.
Grażynko, kochanie, wszystko będzie dobrze. Tak bardzo cię kocham, już teraz będziemy zawsze razem. A Jana?
I co?
Moje gratulacje, jest pan ojcem, żona i córka czują się świetnie.
Córeczka! O Boże, córeczka! Świat będzie piękniejszy o kolejnego Jackiewicza.
Super, Romek! Mamy córeczkę.
Ale gdzie ona jest? Gdzie jest moja córka?
No.
Pielęgniarka ją myje.
Myję! Myję. Widzisz? Kto jak to, ale ty powinieneś to docenić.
A jeżeli ją upuści albo poleje wrzątkiem, nie pozwolę wam skrzywdzić mojej córki.
Pan Jackiewicz?
To, tu, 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 tu! Ojej, jaka piękna. Jaka podobna do mnie. Mój nosek, moje oczy, moje uszka. Ale kształt paznokci po matce. Nie śliń się tam.
Już wystarczy. Dziecko powinno być przy matce.
Ale zaraz, zaraz, przepraszam, ale Wiktor, no przecież ja się nawet jej nie przedstawiłem. To dziecko ma prawo wiedzieć, kto jest jego ojcem.
Romek!
Puść, puść mnie, bo znam karate. Żądam mikrofonu. Ej, ej! Grażynka! Grażynka! Grażynko! Nie pozwól oddać nam! Nie pozwól im zabrać naszego dziecka! Grażynka! I pilnuj, żeby nie pchał paluchów na buzi! Grażynka! Puść, Romek!
I od tej pory już go tam nie wpuszczają.
Smakowita historia. Chciałabym móc to samo powiedzieć o tej kanapce.
O, Monika. Jak tam noga?
Dziękuję.
Chciałem cię odwiedzić w szpitalu, ale jakoś tak...
Nie, nic nie szkodzi. Ja wszystko rozumiem. Pędzę do redakcji. Do widzenia.
Pa, pa.
To zamknij za sobą drzwi.
Świetna dziewczyna.
A sekretarka beznadziejna. Oko. Zjesz oko? Zostało. Po sardynce.